Blaski i nędze P R L u. Daleki jestem od wybielania Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Daleki jestem od nostalgii za szyneczką jak za Gierka. Bo pamiętam, że tę szyneczkę trzeba było kupować za dolary w Peweksie. Nie zapominam też, że wprawdzie byliśmy najweselszym barakiem w obozie, ale jednak barakiem. Mimo to, ponieważ pamięć mam ciągle dzięki Bogu niezłą, zdumiewa mnie łatwość ocen dokonywanych przez młodych ludzi, którzy realny socjalizm znają co najwyżej z książek. Wyjąwszy okres stalinizmu, który u nas zaczął się kruszyć gdzieś w połowie lat pięćdziesiątych, realny socjalizm w Polsce odbiegał daleko od sowieckiego wzorca. I nie było to wyłączną zasługą nielicznej garstki opozycjonistów, zbuntowanych artystów czy partyjnych dysydentów. Polska, w której żyłem czterdzieści dwa lata, była zbiorowym dziełem milionów jej obywateli. Nieustępliwych księży, odważniejszych odrobinę nauczycieli, przemycanych półprawd dziennikarzy, heroicznie walczących o swoje chłopów, prywaciarzy i robotników. A przede wszystkim ówczesnej młodzieży, która nie poddawała się czerwonej szarości. Grała jazz, zakładała kabarety i bawiła się na przekór partyjnej mowie, trawie, załganej propagandzie i wszechobecnym donosicielom, którzy jednak, podobnie jak milicjanci, cenzorzy czy partyjni dostojnicy, pracowali na pół gwizdka, nie wierząc do końca w przodujący reżim. Potajemnie też chrzcząc dzieci i nasłuchując po nocach głosu Ameryki i wolnej Europy. Dzięki nim wszystkim byliśmy psychicznie wolni pomimo oficjalnego zniewolenia. Dysponowaliśmy swoim kodem porozumiewawczym, naszą bronią był dowcip, ironia, a nade wszystko wiedza o świecie. To, jak byliśmy inni od reszty demoludów, uświadomiły mi dwa incydenty. Otóż na Kubie spotkałem Murzyna na początku już naszego stulecia, który był naszym prywatnym kierowcą, zapewne też pracownikiem organów i mówił nieco po rosyjsku. Jak się zwierzył, po tygodniu, gdy nabrał do nas zaufania, przed laty studiował w Budapeszcie i gdy tylko mógł, przyjeżdżał do Polski. Małego raju. Po co? Powdychać waszej wolności.
Niezwykłym doświadczeniem była też współpraca z moim rosyjskim tłumaczem, który przełożył kilka moich powieści na rosyjski, choć jedynie Agent Dołu rozszedł się w kilkuset tysięcznym nakładzie. Pozostałe tytuły zdjęto. Ów inteligentny Żyd z Obnińska, Jewgenij Weisbrod, był wykształconym erudytą. Nie miał żadnych problemów, by zrozumieć dywagacje o manicheizmie czy Orygenesie. Kiedy jednak przysłał mi listę kwestii do wyjaśnienia, prawie padłem. Weisbrod nie wiedział, kto to Marilyn Monroe. Nie słyszał nigdy o Jamesie Bondzie. Niezależnie od żelaznej kurtyny, sowiecki świat oddzielała dźwiękoszczelna kurtyna od niedopuszczająca współczesnej popkultury, uchodzącej tam za broń zachodniej cywilizacji. Może zresztą słusznie. U nas na konfrontacjach oglądałem Ojca Chrzestnego, Wielkie Żarcie czy Ostatnie Tango w Paryżu najwyżej rok po ich premierze. W Sowietach wiedzę o tym mogło przyswoić wybrane grono politruków. Reszta czytała, jeśli miała takie szanse, polską przyjaciółkę i rozchwytywała przekrój, te bieda lufciki na zabitej dechami ścianie prowadzącej na wolny świat. Nawet Mistrza i Małgorzatę w wersji książkowej przeczytaliśmy wcześniej niż rodacy Michaiła Bułhakowa. Chyba najistotniejsze dla tej różnicy było stężenie strachu. Świadomość ceny, którą mógł zapłacić każdy. Wspomnienie niezliczonych egzekucji i łagrów, przekazywane chyba osmotycznie, bo w domach nie mówiono o tym głośno. Syn przecież mógł być drugim Pawlikiem Morozowem, a tatuś zaprzedanym, jowialnym funkcjonariuszem. Jednym z moich mentorów w tamtych czasach był pan Stefan, redaktor Żołnierza Wolności, autor płaskich, szmatławych komentarzy zagranicznych, który, kiedy przychodziłem do czasopism wojskowych na obiad, zamykał się ze mną w pokoiku i wyjrzawszy na korytarz, czy nie przechodzi nim osobnik w lotniczym mundurze nazywany przez kolegów mojej mamy tajna kancelaria, opowiadał mi prawdziwą historię najnowszą o procesach moskiewskich, Katyniu, śmierci Berii. Nie wiem, dlaczego to robił. Może z potrzeby ekspiacji? Może nie chciał, by to, co wie, przepadło razem z nim. Nie mam pojęcia, co się z nim stało później, czy przeżył P R L. A przecież jestem mu wdzięczny za odrobinę historycznej prawdy, którą we mnie zaszczepił. Tak by mogła rozwinąć się z biegiem lat.
Jak zauważyliście, drodzy i kochani, e, takie tematy prywatne, wspomnieniowe, nostalgiczne nachodzą mnie ostatnio dosyć często. E, wybieram się e, obecnie na urlop i e, chcę e, zatrzymać się na moment w tych sierpniowych dniach e, w centrum Warszawy w trakcie spaceru. Warszawski spacerek. Czasem pośród gonitwy zdarza się przystanę i popatrzę na miasto znane, nie te same. Wnet powraca wspomnienie, które nie umiera, jak smak piwa w harendzie, wina u Hopfera, dotyk murku, gdy zamku nigdy być nie miało, pocałunek w Łazienkach z koleżanką małą, bruk rwany na krakowskim w marcowej zadymie, ścisk w Egidzie i czołgi na ulicach w zimie. Są tam sklepy, co znikły, kina wyburzone, nieżyjący koledzy, miłości minione, małe miejsca pamięci, z których przeszłość woła, hybrydy i Riviera, klub Mix i Stodoła. Nadzieje i sukcesy było całkiem sporo. Radio na Myśliwieckiej, T V P na Woro, świat z patifu i ścieku, nastrój wręcz szampański, tam Himilsbach, tu Wajda, Gołas i Polański. Jedno tango z Miss Świata przytuloną czule, trafne wróżby stawiane Joannie Pacule. Wszystko gdzieś przemielone w dni powszednich młynach, zmalałe niczym pałac imienia Stalina. Moje miasto, cud życia wzrosły na zagładzie. I nagłe przebudzenie. Co się gapisz, dziadzie? Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.